Szczęść Boże, cześć, witam wszystkich w piątek w oktawie wielkanocnej i dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Genezaret i dotykamy jakoś tak szczególnie tego jeziora, dlatego że właśnie do Galilei sprowadził Pan Jezus swoich uczniów po zmartwychwstaniu, żeby tam się z nimi spotkać. A jak wyglądało to spotkanie? Uczniowie łowią ryby i doświadczają pewnego rodzaju, powiedzielibyśmy, takiej nocy bezradności. I myślę, że każdy z nas zna właśnie to uczucie, kiedy bardzo się nad czymś trudził, bardzo się starał, a tymczasem no, po prostu nie wyszło. I to dotyczy zarówno takich wielkich życiowych spraw dotyczących realizacji swojego powołania kapłańskiego, małżeńskiego, spraw zawodowych, kiedy ktoś jest lekarzem, budowlańcem, nauczycielem, szefem i tak dalej, i tak dalej, ale także spraw takich bardzo przyziemnych. Noc bezradności, kiedy coś nie wyszło, kiedy coś się nie udało, a przecież wydawało się, że ja się na tym znam. Ja potrafię to robić. Ja wiem, jak być żoną, mężem, jak być księdzem, jak być nauczycielem, jak być szefem, jak budować domy. Nie wyszło. Noc bezradności. I także, można powiedzieć, takiego kryzysu psychicznego. I w tę rzeczywistość chce jakoś także wejść Pan Jezus. Tak bardzo po prostu, tak bardzo zwyczajnie. Tak jak powołał swoich uczniów, stojąc na brzegu jeziora, tak teraz też staje, ale on przychodzi już z zupełnie innej rzeczywistości. On przychodzi od nowa. I to jest, myślę, bardzo ważne, że Pan Jezus chce się nam dać poznać na nowo. I to jedyne, o co prosi. Czy macie coś do jedzenia? To pytanie postawione przez Pana Jezusa, ono jakoś tak niezwykle mnie porusza, dlatego że no ja widzę, że ja nic nie mam. Ja widzę, ile rzeczy mi nie wyszło, ile rzeczy gdzieś stanowi jakąś porażkę, ile rzeczy chciałbym, żeby w moim życiu wyglądało inaczej. Masz coś do jedzenia?
Nie. I wtedy następuje to kapitalne polecenie. Zarzućcie sieci po prawej stronie. Co oznacza ta prawa strona? Ta prawa strona to strona świadomości. To strona tego, co my mamy tak naprawdę już w sobie, a co może nam pomóc odkryć to, co jest w nas najpiękniejsze. Zarzucić sieć po prawej stronie to znaczy doświadczyć życia, to znaczy doświadczyć Jezusa na nowo, doświadczyć także sensu swojego życia na nowo, sensu swojego powołania, sensu swojej pracy. Dowiedziawszy się, że na brzegu stoi Pan, stoi Jezus, Piotr się ubiera i wskakuje do wody. To jest bardzo dziwne zachowanie, które zawsze mnie zastanawiało. Dlaczego Piotr się ubiera? Może dlatego, że on już jest człowiekiem odkupionym. To właśnie po chrzcie przecież jest zakładana biała szata, którą nosimy. I chociaż ona czasami jest przez nas zabrudzona, zamoczona, to jednak jest jakimś takim naszym wewnętrznym, bardzo właśnie świadomym znakiem obecności Pana Jezusa w naszym życiu. Kiedy apostołowie wychodzą po udanym połowie na brzeg jeziora, okazuje się, że to Pan Jezus przygotował dla nich posiłek. Oni się tu natrudzili, a tymczasem wszystko gotowe. Jest chleb, jest ryba, dlatego że Pan Jezus jest tym, który przygotowuje dla nas pokarm, który przygotowuje dla nas Eucharystię. To nie my ją robimy, to nie my urządzamy, można powiedzieć, liturgię, urządzamy sobie jakąś uroczystość. My tylko, i myślę, że w tym czasie pandemii możemy sobie szczególnie to uświadomić, my tylko uczestniczymy w tym, co zrobił Jezus, w Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. On nam podaje chleb życia, podaje nam rybę nieśmiertelności. Ryba jest znakiem nieśmiertelności. Pozostaje jeszcze ten znak tych stu pięćdziesięciu trzech ryb. Ewagriusz z Pontu uważał, że te sto pięćdziesiąt trzy ryby oznacza figury geometryczne. Trójkąt, kwadrat i koło. Pozornie e, sprzeczne, a jednak one stanowią jakąś pełnię. Wyrażają, można powiedzieć także, pełnię naszego życia, zdobytą tak naprawdę dzięki Panu Jezusowi. Bo oczywiście ja myślę, że my możemy naprawdę żyć bez Pana Jezusa. Możemy sobie świetnie bez Niego w życiu poradzić. Nawet ośmielę się powiedzieć, że On nie jest wcale nam konieczny do istnienia.
Ale jednak to On dopiero jest w stanie nam dać pełnię życia. On jest nas w stanie nasycić, uzupełnić, nadać w ogóle temu naszemu życiu kształt. Jeżeli Mu rzeczywiście zaufamy, jeżeli wybierzemy stronę świadomości, stronę także realizacji naszego powołania, stronę radości z tego, że to jest Pan i On nie tylko stoi na brzegu mojego życia, ale także tak wiele rzeczy dla mnie w tym życiu przygotowuje. Panie Jezu, teraz proszę Cię, żebyś stanął także nad brzegiem mojego życia, nad brzegiem życia także tych wszystkich, którzy słuchają tej modlitwy. Proszę Cię, żebyś pomógł po nocy bezradności, po nocy jakiegoś bezowocnego może w moim życiu trudu, zarzucić sieci na nowo, po prawej stronie, po stronie świadomości i wydobyć z mojego życia najpiękniejsze kształty, to wszystko, co jest najcudowniejsze, to wszystko, co jest powiewem Twojej świeżości, żebyś także nakarmił mnie Eucharystią, żebyś nakarmił mnie także nieśmiertelnością, znakiem Twojej obecności. Niech Was błogosławi w tym dniu Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Miejcie się najlepiej. Szczęść Boże. Pa.